Hej kochani, witajcie w moim pierwszym vlogmasowym vlogu i z tej okazji na mojej twarzy wyszedł mi dzisiaj w nocy pryszcz. Akurat jak pokazuję vloga i nie mam makijażu, to musi wyjść mi na twarzy pryszczor. Bardzo Was przepraszam za stan naszej sypialni. Widzicie, jest dość duży bałagan, ale my naprawdę dosłownie przed chwilą wstaliśmy, więc pokazuję Wam, jak jest. Moja twarz się też świeci, jak widzę, ale też po prostu dlatego, że dosłownie przed chwilą podniosłam się z łóżka. Patryk teraz zmywa podłogę, dlatego że mimo, że Gacuś był wczoraj na długim spacerku, to i tak w nocy narobił, dlatego Patryk wkurzony teraz sprząta. Ja się wymigałam od sprzątania, bo powiedziałam, że nagrywam vloga i nie mogę, a teoretycznie powinna być teraz moja kolej sprzątania, gdy Gacuś napaskudzi, ale no udało mi się. I słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ekscytujący dla mnie dzień, dlatego że będziemy jechali dzisiaj do Ikei kupować różne ozdoby świąteczne. Dlatego, że na razie w naszym domu nie ma nic świątecznego, a chcę, żeby na vlogmas było chociaż trochę świątecznych ozdóbek. Tak więc co, ja idę napić się jakiejś kawy, zjem śniadanie, Was zapraszam na spędzenie tego dnia oraz całego vlogmasu ze mną i jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę, a ja ruszam z moim dniem. Zaczynamy! Postanowiłam jednak zrezygnować z tego, żeby na początku w pierwszej kolejności zjeść śniadanie, delektować się, a dopiero później się kąpać. Na początku idę wziąć prysznic, muszę umyć swoje włosy. Bo wiecie, jak teraz wezmę prysznic, to jak będę jadła śniadanie, to już mi te włosy będą schłe. Proces zajmowania się włosami będzie krótszy, bo będę musiała je krócej suszyć. Do dzisiaj nie mam wolnego dnia, nie? Jakbym miała wolny dzień, to bym sobie właśnie zrobiła taki dzień snucia się po domu i na początku śniadanka, a później kąpanko. Ale nie, nie ma weekendu, nie ma dnia wolnego. Ja też troszeczkę się stresuję, dlatego że niedługo będę odbierała swoje autko. Będę miała nowe autko i dzisiaj chyba będę musiała tam jechać, już załatwiać jakieś dokumenty i trochę już się zaczynam stresować i zastanawiać się, czy ja ze wszystkim zdążę. No, ten dzień mi się zaczął trochę stresująco, tak więc no muszę lecieć, szybko się kąpać i idziemy jeść. No bo trzeba ze wszystkim zdążyć, a bardzo mi zależy na tym, żeby pojechać jeszcze do tej Ikei, zdążyć i porobić jakieś świąteczne zakupy. Jak już jestem pod prysznicem, to mogę Wam powiedzieć, że zmieniłam ostatnio trochę kolejność, w której się kąpię, dlatego że ja zawsze robiłam tak, że na sam koniec spłukiwałam odżywkę. Byłam już czysta i na sam koniec płukałam swoje włosy, co jakby jest logiczne. Kiedy mamy odżywkę na włosach, no to chcemy, żeby została na nich jak najdłużej. Kąpiemy się, myjemy, namydlamy, A dopiero później zmywamy odżywkę, żeby te włosy mogły jak najwięcej wchłonąć. Ale teraz robię tak, że dopiero jak spłukam odżywkę, to myję swoją twarz i myję swoje plecy, dlatego że ja mam problem z trądzikiem na plecach i doszłam do wniosku, że w sumie jak spłukuję odżywkę, no to to wszystko po prostu leci dosłownie na moje plecy. W odżywce jest wiele olejków, jest wiele silikonów i później to zostaje na skórze i być może nie jest to najlepszy pomysł, jeżeli ma się problem z trądzikiem na plecach, żeby dowalać jeszcze warstwę silikonu i oleju. Wiadomo, no nie jest to przyczyna, dla której mam trądzik na plecach. Ja mam trądzik na plecach, słuchajcie, od gimnazjum, ja się z nim borykam, więc no to na pewno mi nie rozwiąże tego problemu, ale może pomoże. Jeżeli będę miała na plecach jedną krostkę mniej, to byłabym z tego powodu <laughs> bardzo zadowolona. Więc tak jak mówię, jeżeli tak jak ja macie problem z trądzikiem w niektórych miejscach, to rozważcie mycie tych miejsc na sam koniec po spłukaniu odżywki. Może pomoże, a jestem pewna, że nie zaszkodzi. Po umyciu się przechodzę do ogarnięcia swojej twarzy i pierwszą rzeczą, którą zastosuję, <laughs> trudno się mówi, jak się tym pryska, jest woda termalna. Ja mam często problemy z podrażnioną twarzą i woda termalna bardzo ładnie tę skórę uspokaja. Następnie hydrolat, jest to hydrolat geraninowy. Hydrolat z biochemii urody. Ja kocham te ich hydrolaty, tak więc nakładam na twarz, bardzo również łagodzi mi wszelkiego rodzaju podrażnienia. I następnie serum, serum, które stosuję teraz rano, to jest serum marki The Ordinary. Lubię to serum, dlatego że ma w swoim składzie kofeinę i kofeina świetnie sprawdza się, jeżeli macie ciemne cienie pod oczami, dlatego że potrafi je ładnie rozjaśnić. I u mnie rzeczywiście tak działa, że jak stosuję serum z kofeiną, to te moje cienie pod oczami są mniej widoczne, ale no niestety jest to efekt tymczasowy, jest to tylko efekt wtedy, kiedy stosujecie dane serum. Na zawsze niestety cieni pod oczami nie rozświetli. I kolejny krok trochę kontrowersyjny będę teraz używała na twarz, to jest odżywczy krem do ciała marki Basic Lab. On mi się świetnie sprawdza na ciało i również w zimę. Ups. W zimę lubię po prostu stosować ten balsam do ciała na twarz. Teoretycznie nie ma żadnych reguł. To nie jest tak, że jak jest napisane, że mamy krem pod oczy, to musimy konkretnie stosować pod oczy. Jak krem do twarzy, to musimy stosować tylko na twarz. Nie możemy na przykład na pięty. A w tym balsamie są akurat wszystkie składniki, które ja chcę mieć w produkcie nawilżającym do twarzy. Wiecie, taka pojemność kremu do twarzy, no to jest dobra oszczędność. Ja go stosuję teraz do ciała, stosuję go na twarz i uwaga, stosuję go również na usta, dlatego że ostatnio wszystko mnie uczula, jeżeli chodzi o usta. Mam wiele fajnych balsamików do ust, ale po wszystkich mam po prostu tutaj czerwone wokół ust, swędzi mnie i schodzi mi skóra. Podejrzewam, że po prostu uczula mnie zapach w tych kosmetykach, a ten produkt nie ma zapachu, dlatego go sobie nakładam również na usta. No, w tym momencie jestem po prostu cała wysmarowana balsamem do twarzy. No, ale wiecie, świetnie mi się to sprawdza. No i będę oczywiście również nakładała Grubą warstwę kremu z S P F-em. Krem z S P F-em to jest najlepszy sposób na to, żeby zapobiegać przedwczesnym zmarszczkom. Tak więc nakładam tę białą pastę na swoją twarz. Dobrze, chociaż że teraz te współczesne kremy z filtrem trochę lepiej się nakładają, bo wcześniej kremy z filtrem to naprawdę była biała pasta. W ogóle próbuję się cały czas dodzwonić przez infolinię do salonu, w którym mam odbierać swoje auto. Teoretycznie miałam spotkanie umówione na dzisiaj, ale mi tego nie potwierdzili, więc chcę przedzwonić, żeby być pewna, żeby nie jechać tam po prostu na marne. I nie mogę się już doczekać, bo chcę wam pokazać swoje autko, tak długo na nie czekałam i jestem ciekawa, czy zgadniecie, jaka to będzie marka auta. A mam wrażenie, że ci, którzy uważnie oglądają moje Instastory, to będą potrafili zgadnąć, tak więc piszcie swoje przypuszczenia w komentarzach. A jeżeli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to zapraszam was do obserwowania, dlatego że tam również wrzucam wiele rzeczy ze swojego życia. I zobaczę teraz, jak ten filtr wygląda. O, całkiem dobrze się nałożył. Okej, twarz uratowana, mamy nałożoną tą masę kosmetyków, więc teraz lecimy wreszcie na śniadanko, bo ja już jestem głodna, kochani. Moje śniadanie już wstawiłam do piekarnika, to będzie bardzo nieskomplikowane, ale bardzo pyszne śniadanie, czyli tosty z serem. Zrobiłam sobie jeszcze do nich sosik z jogurtu i jakichś przypraw czosnku i słodkiej papryki. Coś tu pływa, to mucha? Nie, na szczęście to nie mucha. I dodam sobie jeszcze do moich tostów jakieś kiełki, żeby było zdrowiej. Pamiętacie, mówiłam wam, że chciałabym się zacząć zdrowiej odżywiać i z dumą przyznaję, że nam się udaje. Widzicie, no jest za mną ogromny bałagan, ale to dlatego, że teraz gotujemy w domu. Wcześniej wszystko zamawialiśmy. No i moja dieta głównie opierała się na pizzy, mrożonkach i batonach. Teraz się wreszcie ogarnęliśmy, pracujemy nad tym, co jemy. Na obiad czeka na nas pyszna zupa fasolowa, którą wczoraj zrobił Patryk. To jest niesamowite, że ja będę jadła zupę fasolową, bo ja zupy nie jadłam rok, a teraz <laughs> będę jadła zupę. Ja jestem z siebie i z mojego Patryka taka dumna, że zaczęliśmy jeść zdrowo, codziennie jem teraz owoce, warzywa. Wcześniej ja może owoc widziałam raz w tygodniu, a teraz jem kilka owoców dziennie. To jest dla mnie ogromne osiągnięcie, zarówno fizyczne, no bo czuję się dobrze, jak jem zdrowo, ale także psychiczne, bo już wiecie, nie mam poczucia winy, że tylko wsuwam gotowe rzeczy. No, jestem zadowolona, bo wiecie, że nie miałam najzdrowszej relacji z jedzeniem i mam wrażenie, że przez lata terapii i pracy nad sobą robi się coraz lepiej. No i mam moje śniadanie, tosty z serem, jogurt naturalny z przyprawami i do tego kiełki. Posypię sobie jeszcze płatkami chili. Uwielbiam płatki chili. Jak lubicie mieć troszeczkę ostrzej na talerzu, no to płatki chili są fenomenalne. No i to jest ilość, którą ja potrzebuję zjeść na śniadanie. Ja lubię zjeść duże śniadanie, bo jak zjem małe śniadanie, to później jestem głodna przez cały dzień. Bez różnicy, czy jem, czy nie jem, jestem głodna. Wiecie, są ludzie, którzy potrzebują śniadań, są ludzie, którzy nie potrzebują śniadań. Ja potrzebuję śniadań i kocham śniadania. Tak więc smacznego! Pokażę wam coś. Kupiłam sobie taką paczkę czekoladek od Kindera. Tu jest dwadzieścia pięć czekoladek. Ups. <laughs> Gacuś nie! Gacuś nie! Zostaw to!
Tu było dwadzieścia pięć czekoladek i ja tymi czekoladkami miałam sobie odliczać do świąt. Zobaczcie, ile czekoladek zostało. A to jest dopiero początek vlogmasu, po prostu nie dałam rady się powstrzymać. No co ja wam mogę powiedzieć? Ja jestem po prostu kinderowym potworem. Nawet sobie teraz wezmę jedną czekoladkę, no co? Ale zobaczcie, jaka jest mała i urocza. Moi mili, słuchajcie, zrobiłam sobie herbatkę i teraz przejdę do zrobienia takiego bardzo, bardzo lekkiego makijażu i chciałabym ten makijaż nagrać sobie na live na TikToku. W ogóle zobaczcie, youtuberka od pięciu lat nagrywająca i jako statywu używam butelki po wodzie. I wiecie, i to nie jest tak, że ja nie mam profesjonalnych statywów. Ja sobie kilka dni temu zamówiłam gimbala za chyba sześćset złotych do telefonu, żeby mieć profesjonalny gimbal i przy nim nagrywać. No tak, ale i tak dochodzę do wniosku, że najlepiej do tego sprawdza się po prostu stara, dobra butelka po wodzie. Najlepiej mi się przy czymś takim nagrywa. Dobra, ja biorę łyka i przechodzę do robienia mojego live'a. Hej wszystkim, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na live, w którym pokażę Wam, jak wygląda mój taki naturalny makijaż na co dzień. Okej, skończyłam prowadzić live'a, mam też mój lekki makijaż na twarzy. Powiem Wam, że kocham tego typu makijaże. Moim zdaniem są przeurocze, robi się je super szybko, ale mają jeden minus. Niestety nie są tak trwałe jak te super, wiecie, matowe makijaże, gdzie nakładało się masę podkładu, jeszcze robiło się baking. Pamięta ktoś baking? Wiecie, tysiąc warstw podkładu, pudru, korektoru, no te makijaże robiło się długo, ale te dziady były wytrzymałe. Za to te delikatniutkie, gdzie nakłada się tylko troszeczkę korektora i trochę pudru, są tak piękne, ale jednocześnie nie aż tak trwałe. Ja już, wiecie, ja już widzę w lustrze, że mi się tutaj zbiera korektor pod oczami. Zawsze źle, nie? Nigdy nie można dobrze wybrać. Więc co, teraz sobie moje włosy wysuszę i je chyba wyprostuję. Możecie teraz zobaczyć, jak wyglądają moje włosy, kiedy je rozczeszę i kiedy ich nie wyprostuję, ani nie zdecyduję się wycisnąć z nich loków. To jest po prostu taki puch, to jest po prostu taki Hagrid. I ja przechodzę takie, wiecie, różne stany z moimi włosami. Raz wchodzę na taką, wiecie, pielęgnację, wyciskam loki, dbam o te włosy, a po pewnym czasie mówię, ech, dobra, mam dość, będę je po prostu prostowała. Jeżeli chodzi o mnie i o moje włosy, to naprawdę nie radzę wam mnie słuchać, dlatego że moja opinia na temat włosów zmienia się co tydzień. Natomiast zaczęłam mieć już takie też zdrowe podejście do włosów, bo wcześniej miałam takie podejście, że jak coś mi się stanie z włosami, fryzjerka mi źle utnie, albo coś się tutaj spali, albo coś się nie uda, no to dramat. A teraz myślę sobie, po co, po co po prostu wprowadzać się w takie stany? To nie jest ręka, to jest włos, odrośnie. Nawet jakbym sobie teraz po prostu tutaj podziabała te włosy, rozjaśniła, po prostu połowę bym miała zieloną, połowę różową i wszystko byłoby spalone i włosy byłyby straszne, to i tak można je obciąć i odrosną nowe, piękne włosy. Włosy to jest jedno z niewielu miejsc na naszym ciele, na którym, wiecie, da się dość bezkarnie eksperymentować. Więc jeżeli macie ochotę, wiecie, ściąć sobie włosy, przefarbować na różowo, to czemu Nie? Ja, wiecie, przypominam sobie, jak ja przeżywałam te włosy, po prostu fryzjerka ucięła mi centymetr za dużo, a ja po prostu wracałam do domu i płakałam. Po co? To są tylko włosy, no nie? Ja dwa tygodnie temu, wiecie, wcieram olejki, w ogóle mm, moje włoski, żeby się im nic nie stało. Dwa tygodnie później ja już prostuję, już zapomniałam o tym wcieraniu olejków. Nawet byłam teraz u fryzjerki, jak mi malowała odrost i mówię jej, ej, słuchaj, a może ja bym sobie przedłużyła włosy? Ona mi mówi, nie stara, poczekaj, masz już długie włosy, poczekaj pół roku, urosną ci, po co masz się wdawać w koszta? Po co ci to? Po co ci to? Nie przedłużaj tych włosów. A ja na to, a może sobie jednak przedłużę? No życie jest po to, żeby eksperymentować. Więc tak jak mówię, nie zwracajcie na mnie uwagi, jeżeli chodzi o włosy, bo mi się opinia zmienia co tydzień, jak mówię raz, że będę robiła coś takiego z włosami, a później, że będę robiła coś takiego. To możecie mieć pewność, że za dwa tygodnie już zmienię zdanie i będę miała zupełnie inny plan i pomysł na te kudły. Tak więc co, teraz ja sobie rozczeszę, trochę podsuszę, bo czuję, że są jeszcze tutaj wilgotne i je wyprostuję i będziemy się powoli kierowali na Ikeę. I włosy są gotowe. Jeszcze na koniec nałożę na nie pastę do brody mojego męża. To jest taka pasta do układania brody, ale ona sprawdza mi się świetnie, żeby opanować te stojące włoski, które mam tutaj. Akurat dzisiaj mi tak bardzo nie stoją. Nie wiem, ostatnio kondycja moich włosów nie jest taka straszna i już mi tak bardzo, bardzo nie odstają, ale czasem, wiecie, są takie małe antenki, które mnie denerwują. Ups. A lubię mieć takie gładziusieńkie włosy, tak więc nakładam ten produkt. Takie pasty wygładzające włosy są zdecydowanie bardziej delikatne niż na przykład lakier do włosów na alkoholu, więc jestem z tej pasty bardzo zadowolona i nie muszę jej kupować, bo po prostu podbieram ją mężowi. No i co? Włosy gotowe. Idziemy już na parking, żeby pojechać do Ikei. Chciałabym kupić jakieś fajne ozdoby na vlogmas, dlatego że mam jakieś takie świąteczne pierdółki, ale są już takie dość stare. Chciałam kupić coś nowego, a poza tym Ikea równa się klopsiki w Ikei. Jeżeli ja mam szansę pojechać do Ikei i zjeść ich jedzenie, które uwielbiam, to ja tę szansę wykorzystam. No, tak więc jedziemy, może coś fajnego kupimy. Poza tym musimy kupić jeszcze widelce, miski na zupę, bo teraz zaczęliśmy się odżywiać zdrowo, jak mówiłam, jemy zupę, a mamy tylko chyba jedną miskę na zupę, bo wcześniej nie jedliśmy takich rzeczy, więc jeszcze kupimy jakieś miski, głupoty. Tak więc będzie fajnie. O, zimno, nie ubrałam się, muszę sobie kupić jakąś fajną kurtkę na zimę. Na razie chodzę w takiej kufajce, ale bardzo mi się podoba. Jesteśmy na stacji benzynowej, tankujemy autko. Jeździmy obecnie autkiem rodziców Patryka, bo moje jeszcze nie przyszło, już nie mogę się doczekać. Zgadujcie, jakie to będzie auto. Jest, słuchajcie, tak zimno, ja się tak nie ubrałam. Wczoraj było jeszcze ciepło, a dzisiaj tak zimno. Ja tylko, wiecie, w tej kufajce siedzę, a jak zaparkujemy w Ikei, to będzie sporo do przejścia. Jeszcze będziemy wynosili z Ikei te różne pewnie graty, które kupimy, to ja nie wiem, ja się przeziębię. Ale dobrze, że nam teściowie pożyczyli auto, bo byśmy nie mieli jak jeździć. O, jest i ona. Zbliżamy się, mili państwo. Jest i Ikea. Ale zimno.
Ale się nie ubraliśmy. Już jesteśmy i oczywiście na samym początku kierujemy się na jedzonko. Okej, rączki czyste, więc idę jeść. Mamy już swoje jedzenie. Ja zamówiłam klopsiki roślinne, bardzo, bardzo smaczne, bardzo je lubię. Do tego mam sałatkę z krewetkami, do tego sosik. I Patryk ma swojego łososia. Jak ci, kochanie, smakuje? Jest okej? Patryk tak nie do końca przepada za tym jedzeniem z Ikei, a ja za to przepadam bardzo i bardzo lubię je jeść. I często jest tak, że jak mam do wyboru jakiś fast food, to zamiast właśnie pójść do Maka, to wolę pójść do Ikei. Wydaje mi się, że po pierwsze cenowo wychodzi bardzo dobrze, a po drugie, no nie jest to takie najgorsze, najgorsze jedzenie, prawda? No wiecie, jakby spojrzeć na tą sałatkę, są tu jednak jakieś warzywka, jest tu jakieś białko, nie jest to po prostu tylko smażony burger, nie? I frytki. Więc no nie mam takich wyrzutów sumienia, że jem tutaj i spróbuję tę sałatkę, bo nigdy jeszcze nie jadłam. Okej. Sałatka jak sałatka. Pysie swojego łososia ostatnio robił sam w domu łososia, dlatego mu tak bardzo nie smakuje.
Był o wiele lepszy.
On mówi, że jego był o wiele lepszy. No wiadomo, że ten domowy jest o wiele lepszy, ale ten kosztował dwie dychy i jest przygotowany, więc nie jest źle. Natomiast moją ulubioną rzeczą są te klopsiki. Pyszności. Zobaczcie, jak ładnie już IKEA ustrojona, no. No i dobra, skończyliśmy jeść, tak więc bierzemy wózeczek i będziemy ruszać na łowę. Co to jest? Czy wam też to przypomina jajko? Myślę, to jest jajko? To jest chyba jajko. Mam takie same kubki. Jak wam się podobają, to już wiecie, skąd je mam. Jesteśmy na dziale zabawek i będziemy brali stąd jakiegoś pluszaka dla Gacusia. Patryk jest za wzięciem dinozaura, bo mówi, że Gacuś go będzie mógł tak za szyję chwytać.
Bo będzie za szyję go.
Mi się też strasznie podoba ten dinozaur. Ten wygląda świetnie. Ten jest trochę bardziej nudny, ale Patryk jest za tym, no i może ma rację, że tutaj, o, będzie mógł sobie...
Jest ogon.
O, no tak, no dla psa to będzie zdecydowanie ciekawsze niż to, no bo to to tylko takie, żeby się przytulić, a Gacuś będzie mógł się wyżyć na tym dinozaurze. No ale ten rozmiar to taki nie na niego. Mi się wydaje, że ten, albo nawet mniejszy, jeżeli są jakieś mniejsze. Albo małpę? Trochę podobny. O matko, jest koala!
Ej, ale małpę może.
Jeju, jest wąż! Ale świetne są te zabawki.
Ej, może małpę.
Nie, bierzemy to, to jest fajniejsze. Okej, czyli na razie z całych naszych zakupów z Ikei mamy dinozaura i patrzę, że za mną są jakieś takie fajne pantery, ale nie kupiliśmy jeszcze nic ważnego, więc na razie dinozaur dla Gacy, ale przydałoby się też kupić, nie wiem, coś, sztućce jakieś, miskę, a nie... O matko, Pysiu, nie, jednego kupujemy, więcej nie kupujemy. O matko, zobaczcie, ta koala ma baby, to jest mama koala, to jest jej baby, urocze. Potrzebna nam jest deska do krojenia, bo mamy taką dużą, a potrzebna nam jest taka mała, żeby po prostu tylko coś pokroić na szybko i to jest spoko.
Halo?
Więc ta wraca z nami. Przydałby się jeszcze taki słoik na jakieś wypieki. Jak piekę ciastka, to później nie ma gdzie ich włożyć, a ten jest fajny, nie dostawałoby się do nich powietrze. Dobra, to też biorę. Pysiu uświadomił mi, że to nie jest deska do krojenia, tylko to są w ogóle jakieś takie Yy, tylko ekspozycję, że tego nie można kupić. A szkoda, bo to było takie fajne, to byłoby idealną deską do krojenia. No ale rzeczywiście, bo na tym jak weźmiecie, nie ma nawet żadnego kodu, więc nie, to tylko po prostu jest tutaj tako, żeby było ładne. No dlaczego? To było spoko. Moja babcia miała coś takiego w domu. Bałam się tego. Zobaczcie, jakie urocze, bardzo właśnie takie świąteczno-jesienne. Są też kubki, na pewno wezmę ze dwa. Chcesz, kochanie, taki kubek? Dobra, wezmę dwa. Mamy taką zastawę i niestety nie ma do niej głębokich talerzy, więc sprawdzamy, co by tutaj pasowało. No ta czerń jest niezła, bo myślałam o tych, ale nie, to się kompletnie gryzie. Bardzo ładnie by pasowały te matowe czarne, ale też nie ma z nich takich głębokich. Są takie głębokie, ale chcemy bardziej w takim kształcie i rozmiarze, więc ciężko jest znaleźć. Myślałam, że to będzie bardzo szybkie i proste, a teraz chodzimy i nie możemy się zdecydować. Zobaczcie, te są śliczne, ale są za malutkie na zupkę, za to te za wielkie. W końcu wybraliśmy takie w miarę dobry rozmiar i w miarę pasujący kolor, no w miarę.
No, jesteś pewna, że ten...
Tak, bierzemy te już, dobra, nie będziemy się nad tym zastanawiać, będą okej. Wreszcie jesteśmy na dziale dekoracji. Myślę, że kupię taki czerwony lampion, wygląda bardzo świątecznie. Oj, nie mogę złapać, dobra, ten czerwony lampion będzie się nadawał idealnie. Dobra, mamy już coś z dekoracji. Wow, ale urocze, to jest chyba na świeczkę. Bardzo fajne, podoba mi się. Kochanie, jak myślisz, kupujemy to? Ile to kosztuje? Poczekajcie, zaraz zobaczymy, jaka jest cena. trzydzieści dziewięć, nie, tego nie kupuję. Drogie. Przydałoby się jeszcze do tego lampiona wziąć świeczkę. No, zobaczcie to, jakie ładne. Tylko nie świąteczne. I znaleźliśmy jeszcze choineczki. Zobaczcie, żywe. Będą po prostu idealne na tło, więc choineczkę zabieram. Ta jest ładna. No, dobra, bierzemy cię. Tutaj? Nie, bo nabrudzi. Będę ją trzymać. Okej, myślę, że to mamy. Będziemy już się kierowali do wyjścia. Nie kupiliśmy dużo, ale jestem zadowolona z tego... Co to było? Lampionu i z tego prawdziwego drzewka, bo będzie ładnie wyglądało w tle. I jeszcze pewnie pójdziemy do tego sklepiku z jedzeniem w Ikei, bo mają czasem fajne słodycze. Może jest coś takiego właśnie zimowego, świątecznego, więc teraz idziemy do kasy. Ładna choinka. W tym roku mam cel, że ustroję wreszcie prawdziwą choinkę. Ta wygląda jak prawdziwa, ale sztuczna. Ups, coś się tam wywaliło. Ale ja chcę wreszcie w tym roku ustroić choinkę. Może jak wam powiem, że mam taki plan, to mi się spełni dzięki temu, ale muszę się wziąć i rzeczywiście ją ustroić. O nie, patrzcie, hot dog jest po dwa złote, a był po złotówce.
Zobaczcie, ile świątecznych łakoci. Są dumle, są jeszcze do tego pierniczki. Fajne te dumle, ale zawsze mnie od nich zęby bolą. Za słodkie są dla mnie, więc chyba nic stąd nie biorę. Pokażę Wam, co kupiłam z jedzonka. Kupiłam żurawinę, kupiłam herbatę, kupiłam takie do piekarnika gotowe ślimaczki. To jest chyba ślimaczek cynamonowy. I moje ulubione wege kotleciki. Jak Patryk je spróbował, to się dziwił, że one mi smakują, ale one mi naprawdę smakują. I to tylko tyle. Tego nie kupowałam. To jest tylko moje.
No i mamy to. Zakupy zrobione, czyli wracamy do domu. Trzeba wyprowadzić Gacusia.
Gacuś, o, podoba ci się co? A, ale ty drapiesz. Ma matko, jak mu się spodobała ta zabawka, słuchajcie. Gacuś, uspokój się. Gacuś. Jezu, ja chciałam mu tak delikatnie dać, a on od razu się rzucił na szyję tego dinozaura. Gacuś! Matko, jak ty się zachowujesz, zobaczcie, jaki to jest czasem agresywny. O matko, jaki to jest agresywny pies! Ale ci się spodobał ten dinozaur, co? Ale ci się spodobał. Ała, ugryzł mnie, ale ci się spodobał, nie? Dobra, dawaj! Dawaj, bierz go! Okej, no, podoba mu się zabawka. No zobaczcie, jak on mnie udrapał, jak on się rzucił na tego dinozaura. No, patrzcie, no, no krew leci, no. Gacuś! Byłam wczoraj na filmie Duna, strasznie mi się spodobał i już czytam książkę Duna. Zobaczcie, jaka to jest cegła. Dostałam ją od Patryka. Ta książka ma na luzie tysiąc stron. Zobaczmy, ile ona ma stron. Nie, siedemset, ponad siedemset, ale ha, no to jest książka i słuchajcie, e, ona ma sześć tomów, tak więc no, będzie sporo czytania, ale jeżeli chodzi o film, to o matko, straszliwie mi się spodobał i bardzo wam polecam.
Ej, co kochani, będę teraz szła się kąpać, później zjem kolację, zjem zupę fasolową, którą zrobił Patryk i będę kładła się spać, dlatego że jutro rano trzeba wstać i nagrywać kolejny film na Vlogmas. I mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to proszę zostawcie mi kciuka w górę i wspierajcie mnie podczas tego vlogmasu, oglądajcie moje vlogmasowe filmy, to naprawdę dużo dla mnie znaczy. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało, starałam się z tym vlogiem, jeżeli tak, jeżeli było super, to proszę dajcie mi znać i obejrzyjcie mój poprzedni vlogmasowy film. Tak więc ja już się z wami żegnam i do zobaczenia jutro. Pa, pa!